Miasta jak kręci blachary, nie oprze się mu żadna laska. Jazda, w kółko krzyczeć będzie chłop z manieczek. Nagrany na kompakt obowiązkowo musi lecieć. W aucie, gdzie się wozi ziom, co mu tata wybudował trzypiętrowy dom. Wyszukany, niedostępny jakby jakiś schron są. Na imprezie.
Serdecznie witamy z Dortmundu. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mam nadzieję, że na Signal Iduna Park będzie dzisiaj znakomity mecz.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Wawrzyniak. Przemysław Kaźmierczak. No, już blisko pole karne. Piłka wciąż w grze. No i piłka wyszła poza pole gry. Podał do partnera. Polański oddaje piłkę koledze. Dobra interwencja obrony. O to chodziło! Zagranie głową. O la la, jaka bramka! To jest cały on. Świetny gol strzelony głową.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w 7. minucie. Ładne podanie. Może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Bardzo dobre podanie. No, z tego miejsca można strzelać. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Ale znakomicie! Prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Peszko. Obraniak. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Miller. Lewandowski.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół. Jest 3-0. W pierwszej połowie zasłużone prowadzenie i wręcz dominacja na boisku.
Mówiąc krótko, widać tutaj różnicę klasy.
Rozpoczęła się druga połowa tego jednostronnego widowiska. Miller. Hummels. Michel Bastos. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Oddaje strzał. Obronił, nie złapał, piłka w grze. No i przejęli w ostatniej chwili. Celnie, dobrze. No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Szansa! Szansa po strzale głową. Czy to zdecydował się na strzał? Trafił w poprzeczkę! Piłka nadal na boisku. Podał ją. Świetnie minął teraz obronę. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek wraca do gry. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. No i wślizg. Obraniak. Błaszczykowski. Szaleńczo atakuje obrońca. Mogą kontratakować. Dobre podanie. I stracili. Broni, ale piłka w grze. Próbował z daleka Błaszczykowski. No, będzie gol! Robert Lewandowski. Brawo za to podanie. Wspaniała okazja! Czy to wykorzysta? Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. O, ładnie to zrobił. Obraniak. Piszczek. Ależ piękne podanie. Obraniak. Blisko pole karne, może strzelać. To podanie przejęte przez obronę.
Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Przejęli piłkę, jeszcze byłaby ładna kontra, ale nie udało się. Peszko. Obraniak. Błaszczykowski. Ładnie dograł. Błaszczykowski. Ślizgiem próbuje. Nie wyszło mu to prostopadłe zagranie. Piłka u rywala. Błaszczykowski. Dobre rozegranie. Stracili piłkę. Obraniak. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Dośrodkował. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Znakomicie w tempo. No i kontra zastopowana. Blisko już do bramki. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Felipe Santana. Piłka trafia do przeciwników. Mają szansę na kontratak. Stuprocentowa okazja! Będzie strzelał? Mamy bramkę, proszę państwa! Cóż za klasa! Niesamowite! Przemysław Kaźmierczak. Lewandowski. Piłkę przejmują rywale. Michel Bastos. Czy utrzyma się przy piłce? Błaszczykowski. Niecelne podanie i będzie out. Schweinsteiger. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny. Miller. Obraniak. Peszko. Polański. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Michel Bastos.
Atakuje wślizgiem. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. No, udało się przejąć. Uderzenie w stronę bramki. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Piękny gol! Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
Nie minę się z... Ładne podanie. Ładne podanie w tempo, ale nie dochodzi do adresata. Ryzykowna, ale udana interwencja. Ślizg. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. To nie jest wyzwanie dla bramkarza taki strzał. Ciekawe, jak wykorzystają ten rzut rożny. Źle wykonany. No, będzie gol! Ach, fantastycznie z woleja. Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny? W ostatniej chwili przejęli. No i mamy stratę piłki. No, partner idzie mu w sukurs. Rzeczywiście dobre podanie. Może odegrać do środka. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie. No i szykują się do wykonania rzutu rożnego. Kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom. W tej sytuacji jedyne, co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Albo w tym czasie pójść do kina. Proszę popatrzeć, jak kapitalnie rozegrali ten rzut rożny.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Ryzykownie, ale udanie. No, strzela! Nie wykorzystali dogodnej sytuacji, ale i tak prowadzą. Ładna wymiana. Przejęli piłkę. Błaszczykowski. A teraz Schweinsteiger. Peszko. Wspaniale przechwycił.
Strata piłki. Próbuje teraz ślizgiem. Chwila niepewności, czy ten faul zakończy się tylko rzutem wolnym? Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Błaszczykowski. Polański. Pięknie podał. Posyła w pole karne. Oddał strzał głową. Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Wybiega na pozycję. Strzela! Świetna obrona!
W fantastycznej formie jest dzisiaj bramkarz.
Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Ach, szkoda, strata. Bardzo dobre podanie. Zatrzymany atak. Zdążył w ostatniej chwili. Podał do partnera. Błaszczykowski. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ślizgiem próbuje. Ładnie dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Peszko. Tracą piłkę. Kapitalne przejęcie przez Błaszczykowskiego. Dobrze, biega na wolne pole. Brawo za to podanie. Może być groźnie. Mocne uderzenie głową. Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki. Piłka wciąż w grze. Może dośrodkować. Michel Bastos. Ślizg. Skutecznie dograł do kolegi. Dobrze, Błaszczykowski rozciąga.